Zawsze byłem spokojnym dzieckiem. Wszystko, co robiłem, było bardzo precyzyjne, ale wszelakie procesy zajmowały mi naprawdę sporo czasu. Przez całą podstawówkę, gimnazjum i pierwszą klasę szkoły średniej moi rówieśnicy mieli naprawdę bardzo dobrą zabawę, kiedy mnie bili, wyśmiewali i wykorzystywali do pisania za nich klasówek. Zacząłem mieć tego dość. Szał wewnętrzny rósł we mnie z każdym dniem, z każdym siniakiem, z każdą raną psychiczną i fizyczną. Po przekroczeniu pewnej granicy bardzo dobrze przespałem noc. Właściwie to czułem, jak ciemność mnie pochłania. Wtedy to było dla mnie niesamowite uczucie. Następnego dnia w szkole mogłem delektować się brakiem mojej trójki katów. Pierwszy raz od początku roku szkolnego mogłem usiąść w ostatniej ławce, rozkoszować się spokojem oraz przemówieniem naszej historyczki. Na trzeciej lekcji matematyce weszła pani dyrektor razem z dwoma policjantami. Pojedynczo zaczęli zabierać ze sobą uczniów na przesłuchanie. Mój numer w dzienniku znajduje się na ostatniej pozycji, więc poszedłem ostatni. Funkcjonariusze policji zaczęli wypytywać mnie, gdzie wczoraj byłem, czy widziałem po lekcjach któregoś z moich kolegów. Udawałem, że nie widziałem żadnego z nich, a po szkole wróciłem do domu. Nie chciałem wiedzieć, co by zrobili, gdybym powiedział, że widziałem ich wszystkich w parku. Prawdopodobnie tuż przed ich zniknięciem bądź śmiercią. Po lekcjach jak zwykle wracałem do domu przez park. Zaczepiło mnie kilku dresów, komórka, pieniądze i te sprawy. Na szczęście udało mi się wrócić do domu lekko brudnym w czerwonej substancji zwanej krwią. Rodziców nie było w domu, więc szybko wrzuciłem ciuchy do prania. Miałem nadzieję, że uda mi się to sprać. Opatrzyłem rany i usiadłem do nauki. Uczyłem się dobre kilka godzin, aż zasnąłem. Rano ubrany już w ciuchy wyjściowe usiadłem do śniadania. Zawsze przy śniadaniu oglądam wiadomości. Dzisiaj mówili, że poprzedniego dnia w parku jakieś zwierzę zamordowało 4 chłopców w wieku 16 lat. Policja wciąż szuka bestii. <laughs> To pokolenie nigdy się nie nauczy.